Konkurs jeździecki klasy P, tak zwany konkurs szwajcarski. Zbigniew Herka, znany wszystkim w środowisku jeźdźców, znakomity specjalista od końskiego rzemiosła. I poproszę o wytłumaczenie, przypomnienie zasad konkursu szwajcarskiego.
Otóż konkurs szwajcarski polega na tym, że cały parkur na placu jest podzielony na dwie części. Pierwsza część podstawowa to od przeszkody numer jeden do przeszkody numer osiem, w tym wypadku akurat. I ta para konkursu, która pokona tą część parkuru podstawową bezbłędnie, ma prawo do natychmiastowej rozgrywki, czyli do pokonania kolejnych przeszkód od dziewięć do jedenastu. I zwycięzcą konkursu jest ten, który część rozgrywkową pokona w miarę bezbłędnie lub z najmniejszą ilością punktów karnych w jak najkrótszym czasie. A ta para, która będzie miała błąd w przebiegu podstawowym, otrzymuje sygnał sędziego głównego, czas zostaje zamknięty i nie ma startu w części rozgrywkowej.
Wytłumaczył Zbigniew Herka podstawowe zasady konkursu jeździeckiego w klasie P, czyli w klasie szwajcarskiej. Oglądaliśmy Pawła Gościniaka z Ludowego Klubu Sportowego Dragon Nowielice.
Osiem punktów karnych, czas w normie, to wynik pierwszego zawodnika, a przypomnę Państwu, był to Paweł Gościniak,
Punkty karne, a więc zawodnik, zgodnie z tym, o czym mówił pan Herka, nie brał udziału w rozgrywce.
Ludowy Klub Jeździecki Dragon Nowielice. Przed Państwem już kolejna para konkursu, amatorka Agata Borowicka na koniu Nowek Amigor, również reprezentantka Dragona Nowielice.
I kolejna zawodniczka Agata Borowicka, koleżanka klubowa Pawła Gościniaka.
Agata Borowicka startuje na koniu Justa. A jako
L K S Dragon Nowielice na koniu Justas.
gospodarzy, czyli reprezentantka Golczewa, Ewa Typańska na koniu Bielisz, jeżdżąca w barwach klubu Zagosłów. Pozwolę sobie Państwu tak przybliżyć nieco konkursy w skokach przez przeszkody, gdyż jak już wspominałem, Golczewo to młode środowisko w świecie jeździeckim i na pewno wielu kibiców zasiadujących tutaj to
Agata Borowicka jak na razie bezbłędnie pokonuje tor przeszkód.
po raz pierwszy lub nielicznie oglądało konkursy jeździeckie.
Wysokość przeszkód w konkursie klasy P, w konkursie szwajcarskim sto dziesięć centymetrów. I kolejna przeszkoda zaliczona bezbłędnie.
Zawodniczka już przeszkody
I szósta przeszkoda. Dobrze. Podwójny szereg.
jeszcze przed nią ostatnia przeszkoda w części podstawowej, członowa.
Siódma przeszkoda. Dobrze, bezbłędnie.
Polega to na tym, jak Państwo widzą, że trzy przeszkody
I potrójny szereg.
pierwsza, A, B,
Pięknie, pięknie. Agata Borowicka i rozgrywka w wykonaniu reprezentantki Ludowego Klubu Sportowego Dragon Nowielice.
do części rozgrywkowej.
Jak na razie zerowe konto punktów karnych. I znakomicie Agata Borowicka, zero punktów karnych.
I gorące brawa, proszę Państwa, zero punktów karnych. Agata Borowicka prowadzi na razie w konkursie.
I Agata z Ludowego Klubu Sportowego Dragon Nowielice urasta do faworytki
Zaraz Państwu podamy czas dokładny części rozgrywkowej, gdyż jak byliśmy świadkami, Agata Borowicka pokonała cały parkur bezbłędnie, ale istotny jest tutaj czas, jaki uzyskała, gdyż to właśnie decyduje o końcowym wyniku.
tego konkursu. Za chwilę sędziowie podadzą nam czas rozgrywki Agaty Borowickiej. Zerowe konto punktów karnych. I za chwilę podamy Państwu czas rozgrywki Agaty Borowickiej. Ewa Typańska to kolejna Amazonka w konkursie klasy P. Reprezentuje Golczewo,
Przed Państwem, jak już wspominałem, reprezentantka tutaj gospodarzy Ewa Typański, Typańska, przepraszam, koń Wielusz, klub jeździecki Zagos.
organizatora spotkania, i pierwsza zrzutka
A przygotuje się jako kolejny Remigiusz Szczerbiak na koniu Dromader.
Ewa Typańska na koniu Wielusz. Dwie zrzutki, osiem punktów karnych na koncie Ewy Typańskiej i podwójny szereg. Kolejna zrzutka, kolejne cztery punkty. Zawahał się koń przed siódmą przeszkodą. Potrójny szereg.
Prosimy obsługę toru o poczekanie z naprawami przeszkód, aby nie przeszkodzić w przebiegu.
Cztery zrzutki na koncie Ewy Typańskiej i konia Wilusza.
Poprawek należy dokonywać po zakończonym przebiegu.
szesnaście punktów karnych zawodniczki reprezentującej
szesnaście punktów karnych w czasie sześćdziesiąt siedem i siedem dziesiątych sekundy to wynik Ewy Typańskiej.
Golczewo. sześćdziesiąt siedem i cztery dziesiąte sekundy. Taki czas przejazdu, ale jest on mniej ważny, ponieważ
Prosimy na start kolejnego zawodnika, będzie to Remigiusz Szczerbiak na koniu Dromader, klub jeździecki Żukowo.
Ewa Typańska popełniła aż cztery błędy.
Przygotuje się jako kolejny Bartosz Cissak z Ludowego Klubu Jeździeckiego Juventus Biały Róg.
Remigiusz Szczerbiak, Klub Jeździecki Żukowo.
I sygnał sędziów do rozpoczęcia walki. Remigiusz Szczerbiak na koniu Dromader. Panie Zbyszku, coraz więcej klubów prywatnych pojawiło się w sporcie jeździeckim w Polsce.
No tak, wraz z transformacją, powiedziałbym, całego otoczenia rolnictwa, wsi polskiej, po upadku wielu przedsiębiorstw państwowych, przy których działały kluby jeździeckie, dzisiaj coraz częściej powstają kluby prywatne lub kluby wspierane przez różnych sponsorów. Klub Remi Żukowo to właśnie taki typowy przykład w okręgu szczecińskim coraz silniejszego prywatnego klubu pana Łopuszyńskiego z Żukowa koło Stargardu, który poza tym, że ma sekcję jeździecką, swój klub, to jest doskonałym hodowcą. On jest właśnie hodowcą słynnego konia Winera, który jest synem Fetysza, który, jak wielu starszych kibiców pamięta, przed kilku laty w Łobzie został sprzedany jako jeden z najdroższych koni sportowych za granicę, a Fetysz to hodowla nowielicka. I znowu wracamy na stare śmiecie, okręg szczeciński, gdyż nie sposób, prawda, uprawiać sportu bez wspomnienia o hodowli, a to właśnie sport jest, powiedziałbym, tym finałem hodowli, uciecha zarówno z wyniku, jak i, prawda, z doskonałych metod hodowlanych.
Remigiusz Szczerbiak z klubu jeździeckiego Żukowo zakończył swój przejazd w konkursie klasy P, w konkursie szwajcarskim. Bezbłędny przejazd, podobnie jak Agata Borowicka z L K S Dragon Nowielice i za chwilę kolejni uczestnicy tego ciekawego konkursu. Paweł Spisak, Ludowy Klub Sportowy Hubertus Biały Bór.
Paweł Spisak na koniu Hadżik, Ludowy Klub Jeździecki Hubertus Biały Bór. Jako ciekawostkę podam Państwu, że obecnie prowadzi ten klub, jest tam kierownikiem zakładu treningowego, Ludowy Klub Sportowy Hubertus Biały Bór w województwie koszalińskim.
Wychowanek szczecińskiego okręgu, a konkretnie Dragona Nowielice, trzykrotny olimpijczyk Bogusław Jarecki,
Klub, który szczyci się wspaniałymi sukcesami w sporcie jeździeckim i właśnie trenerem w L K S Hubertus Biały Bór jest znany wszystkim sympatykom sportu jeździeckiego zawodnik reprezentujący przez wiele lat barwy Dragona Nowielice Bogusław Jarecki, specjalista we wszechstronnym konkursie konia wierzchowego.
wiele lat reprezentował nasz okręg na hipodromach okręgowych, krajowych.
Dziś zobaczymy Bogusława w konkursie Grand Prix.
Ogromne szanse pojechać na kolejną olimpiadę. Mam nadzieję, że nic się nie powinno wydarzyć, co mogłoby panu Jareckiemu
Przypomnijmy, trzykrotny olimpijczyk, wielokrotny zwycięzca plebiscytów na najlepszych sportowców. Bogusław Jarecki w Białym Borze prowadzi pracę szkoleniową z młodymi jeźdźcami i przekazuje im swoje bogate sportowe doświadczenia.
Osiem punktów karnych, czas w normie przebiegu podstawowy, który był używany również w hodowli nowielickiej.
Osiem punktów karnych Pawła Spisaka. Nami kolejna amazonka Małgorzata Ciszek, Ludowy Klub Sportowy Dragon Nowielice na koniu Kosmos.
Koń, który przez wiele lat chodził we wszechstronnym konkursie konia wierzchowego. Na nim to właśnie jeździł trzykrotny olimpijczyk, którego tu dzisiaj gościmy, Bogusław Jarecki, który, jak już wspominałem, obecnie startuje i pracuje w barwach Ludowego Klubu Jeździeckiego Hubertus Biały Bór.
Bardzo zasłużony koń na torach jeździeckich. Bogusław Jarecki właśnie na tym koniu wiele lat reprezentował barwy Dragona Nowielice na najpoważniejszych zawodach krajowych z igrzyskami olimpijskimi włącznie. Bardzo utytułowany koń, teraz już troszeczkę starszy i już nie dysponujący tak ogromną kondycją w W K K W. Słyszeli Państwo przed chwilą, Bogusław Jarecki właśnie mówił o tym, jaka musi być wytrzymałość konia, by teraz szczęśliwie Kosmos nie strącił przeszkody. Jaka musi być wytrzymałość konia startującego w konkursie W K K W, gdzie trzeba połączyć trzy konkurencje.
I gorące brawa, proszę Państwa.
Konkurs ujeżdżenia, cross i skoki przez przeszkody.
Jak Państwo widzieli, wiele szczęścia tutaj miała zawodniczka na jednej przeszkodzie.
Ale fuksa miała niezłego.
Zakończyła konkurencję Małgorzata Ciszek, L K S Dragon Nowielice.
Razem ze swojakami przepisy po prostu mówią, jeżeli nie została rozbudowana wysokość lub szerokość przeszkody,
I za chwilę Magdalena Sosnowska z Ludowego Klubu Sportowego Hubertus Biały Bór. Kolejna Amazonka, wiele dziewcząt w tym konkursie jeździeckim klasy P, w konkursie szwajcarskim.
krąg może podskoczyć, ale jeżeli wróci na swoje pierwotne miejsce, I proszę Państwa, Małgorzata Ciszek wyszła na prowadzenie w konkursie.
Wysokość przeszkód sto dziesięć centymetrów.
Czas jej rozgrywki dwadzieścia dziewięć i osiemdziesiąt dwie setne sekundy.
dwadzieścia dziewięć i osiemdziesiąt dwie setne sekundy to czas rozgrywki Małgorzaty Ciszek.
Przed Państwem Magdalena Sosnowska na koniu Grot, reprezentanci Hubertusa Biały Bór.
Ten czas właśnie decyduje o kolejności w konkursie jeździeckim klasy P, w konkursie szwajcarskim.
Przygotuje się kolejna Amazonka Joanna Stanowska.
Po zaliczeniu bezbłędnym parkuru wówczas ta rozgrywka decyduje o kolejności w konkursie. Magdalena Sosnowska, L K S Hubertus Biały Bór przed Państwem. Wiele Amazonek w tym konkursie, powiedziałem już, wysokość przeszkód, no taka troszeczkę chyba przedszkolna, metr dziesięć to niezbyt to wysoko, ale, ale dla początkujących jeźdźców też jest sporo, spore zadanie do powalczenia.
No właśnie, to niby niewysoko, ale konkurs specjalny, ten szwajcarski, gdzie tutaj zawodnik ma przed sobą tą świadomość, że musi uzyskać naj, najkrótszy czas w tej rozgrywce, czyli często ryzyko, skośne najazdy.
A wcześniej bezbłędnie pokonać parkur.
Właśnie, po pierwszą część pokonać bezbłędnie, a w tej drugiej musi tak wykombinować, obrać taką taktykę, aby w miarę przejechać bezbłędnie w tym najkrótszym czasie. I często tutaj powstają właśnie te błędy, przy skośnych najazdach, przy za dużym tempie, prawda? I koń, szczególnie, że w tych konkursach startują konie młode, bez zbytniego